Jak powiedziałem, dwa tysiące jeden Classic, nie, Custom, o to był Custom, e, silnik tysiąc dwieście, rok produkcji dwa tysiące jeden. I można powiedzieć, silnik tysiąc dwieście, tak.
Sil silnik tysiąc dwieście?
E, jest to materiał dość trudny do jakiegokolwiek ukształtowania plastycznego pojazdu z racji tego, że wszelkiego rodzaju materiały, które są, e, dostępne na rynku, są dostępne do Softaili.
Mhm.
Softaili, Road Kingów, e, Touringów i tak dalej. To jest X L, nie, pisz X L tysiąc dwieście C.
Że, aha, tak? Mhm. tysiąc dwieście C, okej.
Tak, custom. One tam były w kilku jeszcze innych konfiguracjach, bo tutaj mówimy o tym.
Mhm.
E, silnik jest nieruszony, mówię, ma zmieniony gaźnik, e, i zmieniony filtr powietrza S M S-a. E, to jest to.
Mhm.
Następnie poszerzony wahacz.
Ja on go tuninguję, można powiedzieć, tak?
Nie, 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 nie. To jest jak gdyby, umówmy się, z pojazdu starego pozostała tylko część ramy.
Nie? Aha.
Ramy i silnik, nic poza tym. Pozostałe wszelkiego rodzaju rzeczy, które znajdują się w tym pojeździe. Bak, e, mocowanie zegarów, mocowanie lampy, całe przednie zawieszenie. To wszystko było jak gdyby ściągane pod konkretny model i jak gdyby tworzone do tego...
Ale rocznikowo dobieraliście?
Słucham?
Rocznikowo dobieraliście?
Nie. Tu rocznikowo nie jest nic dobierane, bo element, część elementów jest jak gdyby od Sportstera, a część elementów jest jak gdyby od Softaili. E, tu jest filtr powietrza, ale to nie są jakieś takie zmiany totalnie podnoszące moc, bo tutaj nie ma żadnego powerboxa i tak dalej. Tylna i w tym momencie przewodem będzie to wszystko sobą połączone. E, ch-, Sportster charakteryzuje się tym, że ma z innej strony pas napędowy niż normalny Softail. Mamy lewą i prawą stronę. No i tutaj było wszystko jak gdyby dobierane po to. To, co można powiedzieć, że to, co jest istotną sprawą, jeśli się przyjrzycie, to przednia tarcza współgra z, z pulejem.
No.
Że jest ten sam wzór, a pulej przyszedł jak gdyby w układzie gładkiej powierzchni. I to było wszystko wycinane, może nie laserówką, tylko tą techniką wodną, żeby uzyskać właśnie efekt takiej samej, jak gdyby, tego samego wyglądu jednej strony i drugiej strony.
No.
Softaila to jest firma Demon Cycle bodajże, ale to sprawdzimy później. Koła są tak samo w ten sam sposób zrobione z tej firmy. Tylny pulej jest połączony z tarczą hamulcową, czyli tworzy jak gdyby jedną całość. Tak jak mówiłem, silnik, inne rzeczy są i rama jest w standardzie, pozostałe rzeczy były budowane. Nowe zawieszenie, tylne amortyzatory, Wszystko jak gdyby opony, to wszystko było jak gdyby ściągane nie u nas, tylko właśnie z rynku amerykańskiego.
Czy w Polsce nie da się znaleźć takich części? Czy jakby poszukać to...
Można. Nie, można, już coraz częściej jest to dostępne, ale no nie jest to takie proste.
No
Istnieją już w tej chwili firmy europejskie, które się zajmują tak samo ściąganiem tych e, części i można jak gdyby już tutaj dobierać, co ułatwia jak gdyby okres, z tym, że no różnica w cenie jest dość istotną rzeczą.
Mhm.